Imperatywem jest zorganizowanie przynajmniej kilkunastu spotkań mieszkańców na różnych etapach. Na etapie przygotowywania projektów, czyli rzucania pomysłów, co trzeba zrobić w Koninie, na etapie weryfikowania tych pomysłów, czyli konsultowania ich z urzędnikami, którzy wiedzą, jakie pomysły mają szansę przejść przez sito prawne i formalne, które działki należą do miasta Konina, jakie są kompetencje miasta, a jakie nie. I na trzecim etapie, już po weryfikacji, przed głosowaniem, chodzi o promocję, o dyskusję o tym, nad czym będziemy głosować, o czym tak naprawdę będziemy decydować. Bez tych spotkań budżet obywatelski w Koninie będzie miał bardzo, bardzo niską siłę oddziaływania i zapewne zaangażują się w nie te osoby, które już i tak są zaangażowane w jakiś sposób w to, co się dzieje w Koninie.
Padło dużo rzeczy, których padło też na spotkaniu sobotnim, więc niektóre pytania mnie nie zaskoczyły, ale bardzo jestem zadowolony z tych pytań, na które nie byłem przygotowany i były nowymi pomysłami, więc to jest sukces, tak, tych konsultacji.
Jakość tej inicjatywy jest ważniejsza. Kwota oczywiście jest ważna, bo jeżeli byśmy decydowali o 100 tysiącach złotych w mieście takim jak Konin, to no trudno by było mówić o tym, że naprawdę te decyzje mają jakiś wpływ na rzeczywistość w tym mieście. Ta kwota dalej nie jest duża, ona na polskie standardy nie jest bardzo niska, ale umówmy się, to jest mniej niż 1% całego budżetu miasta. Wydaje mi się, że ta suma powinna w tej dłuższej perspektywie się zwiększać. Ale dziś na spotkaniu dowiedzieliśmy się, że ona może być zwiększana. Konin zdecydował, co jest, wydaje mi się, bardzo pozytywnym znakiem, że budżet partycypacyjny będzie odbywał się przez 5 lat co roku. Więc mam nadzieję, że zarówno zasadę będzie można ulepszać, włączyć w nie już teraz spotkanie mieszkańców, ale też zwiększać tą sumę.
Plan jest taki, że zaraz po ostatnim dniu konsultacji społecznych zespół siada nad wszystkimi uwagami, które spłyną do nas. Analizujemy, katalogujemy, później podejmujemy decyzję. Na każdy wniosek musi być za albo przeciw, albo w części bierzemy, tak? I musi być też oczywiście uzasadnienie zapisane. A tak naprawdę ten termin ostateczny to planujemy na połowę marca, czyli parę dni po zakończeniu konsultacji mieć już regulamin w postaci uchwały już gotowy po uwzględnieniu uwag mieszkańców.